Cześć, tu Czapi M C. Z racji, że częściowo jestem odpowiedzialny za kwestie wizerunkowe ARIVI, stwierdziłem, że nagram to oświadczenie w imieniu całej administracji. Najważniejsza rzecz, czyli przeprosiny. Przepraszamy, że zawiedliśmy wasze zaufanie i pomimo wielkiej motywacji nie udało nam się osiągnąć ustalonego celu. W piątek dwudziestego czwartego listopada o godzinie dziewiętnastej miał się odbyć planowany start ARIVI. Niestety wystąpiły niespodziewane błędy, przez które nie mieliśmy możliwości zapewnienia w pełni optymalnej rozrywki. Od godziny dziewiętnastej bez przerwy wraz z ekipą BlazingPack staraliśmy się zidentyfikować i wyeliminować występujący problem. I przepraszamy, że w międzyczasie otrzymaliście tak mało informacji, jednak przez większość czasu nie wiedzieliśmy, na czym polega owy błąd. Problem został usunięty w pełni dopiero około godziny dwudziestej trzeciej, czyli cztery godziny od planowanego startu. Jest to dla nas nieakceptowalne i jest nam niezmiernie przykro, że doszło do takiej sytuacji. Niestety byliśmy zmuszeni przełożyć edycję na dzisiaj na godzinę szesnastą. Ale nie zapominajmy, że naszym głównym i wspólnym celem jest odrodzenie wersji jeden osiem i nadal się tego trzymamy. Dlatego wiemy, że ludzie, którzy dobrze wspominają nasze edycje, wrócą i dadzą się jeszcze pozytywnie zaskoczyć. Dziękujemy. Administracja arivi kropka p l. No to teraz ja coś powiem. E, Będzie to czysta improwizacja, to nie będzie żadne oświadczenie, to będzie moja osobista opinia jako, jako gracza, y, już weterana ARIVI, mm, który zawsze na każdej edycji, y, jego, moja obecność jest obowiązkowa. I chciałbym tutaj powiedzieć, że ja też się zawiodłem tym, co się wczoraj stało i nawet nie wyobrażacie, nie wyobrażacie sobie jak, jak czekałem strasznie długo na tą edycję i dowiedziałem się, że jednak zostaje ona przełożona, że to są jakieś błędy, nie mogę grać, a mm, tak jak śpiewałem w piosence, naprawdę chodzę zawsze do sklepu przed edycją, wszystko kupuję, wszystko się przygotowuję, wiecie, przekładam wszystko na, na następny wolny dzień, żeby tylko być na starcie, żeby by-, być na tym ARIVI całym. No i się zawiodłem, ale szczerze mówiąc, ja dostrzegam to, że mamy razem z ARIVI wspólny cel. Nie wiem, dlaczego ludzie tak strasznie mają jakieś dziwne podejście do jeden osiem i to jeden osiem faktycznie już zaczyna powoli podumierać. Mm, no ARIVI jest taką nadzieją w sumie na, na taki reborn tego wszystkiego i miejmy nadzieję, że tak będzie. E, ja zagram na tej edycji, e, dzisiejszej na pewno. E, i mnie wcale nie odstrasza to, że było takie opóźnienie. Zdarzają się takie rzeczy, nieoczekiwane błędy i wiem to z doświadczenia. I czasami tak po prostu bywa i trzeba to, trzeba to niestety przeboleć. Yy, No, miejmy nadzieję, że tym razem coś takiego się nie powtórzy e, i będzie można spokojnie sobie pograć jak za dawnych lat na tym ARIVI. Więc wam też to od razu wszystkim e, mówię, że serio zagrajmy wszyscy na tym, pokażmy, że jako community jesteśmy razem w tym i razem próbujemy odratować to jeden osiem i pomóżmy w tym, dlatego że serwer bez community, bez ludzi to nie będzie Reborn, mm, tylko będzie kolejny stopień ku upadkowi po prostu temu, tego jeden osiem. Dlatego ja zagram, was też zachęcam. Dzisiaj szesnasta godzina, arivi kropka p l. Mam nadzieję, że zagracie. Do zobaczenia.